Witam serdecznie. Filmik przedstawia sześć wspaniałych czarnych labusiów, które właśnie skończyły siedem dni. To bardzo piękny miot. Maluchy urodziły się bardzo mocne, po niezwykle utytułowanych rodzicach. Wystarczy dodać, że ich dziadek <clears throat> to Grand Champion U S A, jedyny w Polsce, jeden z nielicznych w Europie. Pies wybitny, który wygrał wystawę Potomac. Także w ich żyłach płynie bardzo, bardzo błękitna krew, a przekłada się to przede wszystkim na zdrowie maluchów. Rodzice tych maluchów mają badania genetyczne, mają prześwietlenia w kierunku dysplazji. Są to piękne, zdrowe psy z Federation Kynology International. Mają Państwo okazję zobaczyć właśnie, jak wyglądają siedmiodniowe, pięknie odchowywane pieski. Także no, jest to propozycja sprzedaży maluchów niezwykłych. Po pierwsze, po wspaniałych, zdrowych, pięknych rodzicach. Po drugie, ze wspaniałych linii, gdzie nie brakuje czempionów, zwycięzców wielu wystaw. Bardzo, bardzo wysokiej klasy psy. Powtarzam, rodowód nie jest snobizmem. Rodowód jest dokumentem na pochodzenie psów, na ich zdrowie, na ich klasę. A co za tym idzie w przyszłości na to, czy będą się Państwo cieszyli pieskami, czy będzie się tym cieszył lekarz, do którego trzeba chodzić z pieskiem, który niestety zaczyna chorować. Yy, tak jak jest napisane w ogłoszeniu, czarne labradory uchodzą za niezwykle, ale to niezwykle inteligentne. Yy, suka ma kwalifikacje do dogoterapii, do służb ratowniczych. Chyba około dwunastu naszych labradorów, osiem labradorów jest w służbach, to znaczy służbach celnych, granicznych i, i ratowniczych, natomiast chyba dwanaście mamy w dogoterapii, to w wielu krajach Unii Europejskiej. Także serdecznie Państwa zapraszam, zainteresowanych, ludzi odpowiedzialnych, ludzi, którzy świadomie podejmują decyzję o zakupie pieska, do kontaktu telefonicznego. No i to byłoby przy pierwszym filmiku na tyle. Serdecznie pozdrawiam osoby, które zechciały obejrzeć ten filmik. Do miłego następnego razu.